Szanowni Państwo, serdecznie witamy na dzisiejszym spotkaniu z okazji Światowego Dnia Zdrowia Psychicznego. Mamy zaszczyt zaprosić Państwa na spektakl przygotowany przez grupę teatralną Humory, zatytułowany Od cienia do światła. Jest to opowieść o zmaganiach człowieka w kryzysie psychicznym, o cieniu depresji, a także o sile wsparcia, zrozumienia i nadziei. Zapraszamy Państwa do wspólnej refleksji i przeżycia tej wyjątkowej historii. Od cienia ku światłu.
Depresja zaczyna się jak cień. Najpierw ledwo widoczny, potem coraz cięższy, przygniatający, odbierający siły. Człowiek wciąż jest obok nas, a jakby go nie było. Każdy krok staje się trudny, każdy dzień zbyt ciężki.
Każdego ranka ten sam chłód, w duszy jak lód, nie czuję stóp. Twarz mi się ściera w pustym lustrze, zostaje cień rozdarty w strukturze. Szeptem mnie wzywa głos bez tła, cisza jak wilk, co ślady zna. Próbuję wstać, lecz ziemia drży. Nie wiem, gdzie jestem, nie wiem, czy żyć. Nie mam już siły, myśl mi się rwie. Ciało wciąż żyje, ale nie wiem gdzie. Zgubiłam siebie w martwym śnie i tylko cień prowadzi mnie. Światło mnie parzy, noc mnie zżera. Myśli jak kruki, nie czuję powietrza. Biegnę bez celu w martwy las. Wszystko mnie boli, nawet czas. Znowu się
Człowiek w depresji zamyka drzwi. Najpierw przed światem, potem przed rodziną, a w końcu przed samym sobą. Przestaje odbierać telefony, spotykać się z ludźmi, wychodzić z domu. Ale za tymi drzwiami wciąż czeka ktoś, kto nie przestaje pukać.
Blizny mam otwarte, czas nie leczy, tylko drży. Ciągle widzę twoje plecy, lecz gdy wołam, to nie ty. Widzę, jak za oknem noc udaje świt, więc zamknij drzwi, zamknij i cisza krzyczy we mnie głośniej niż stadionowy krzyk. Każdy śmiech, co został we mnie, zgubił się wśród nich. Szukam cię na zdjęciach, lecz nie znajduję ich, więc zamknij drzwi, zamknij i nie umiem trwać, nie umiem spać. Zgubiłam siebie i zgubiłam nas. Boli mnie czas, wyglądam jak mgła. Wszystko, co miałam, rozpada się w piach, rozpada się w piach.
W głowie mej tornado, myśli plują krwią i łkam. Co dzień w lustrze widzę twoją popieprzoną twarz. Zostaw mnie choć w snach, mam depresyjny stan. Zamknij drzwi, zamknij i idź. Na stole leży list z adresem, gdzie miał być nasz dom. Pod nim wyryty łzami napis: odejdź stąd. Choć słyszę twój głos, nie chcę w nim tkwić, więc zamknij drzwi, zamknij i idź. Nie umiem trwać, nie umiem spać. Zgubiłam siebie i zgubiłam nas. Boli mnie czas, wyglądam jak mgła. Wszystko, co miałam, rozpada się w piach, rozpada się w piach.
Dom przestaje być domem. To, co kiedyś dawało ciepło i bezpieczeństwo, staje się zimne i obce. Światło gaśnie, cisza boli, a człowiek zostaje sam z pustką. Ale samotność można przełamać. Jest ktoś zdecyduje się zostać.
Noc bez łez, rąk, co drżą. Jest mi lżej, chyba znam ten cios. Już nie łudzę się, że to mogło trwać i nie boli mnie ta głucha cisza. Dziś nie boję się, znowu mogę spać. Ta samotność chyba jest mi bliższa. Chcę uciec stąd, wszystko wokół straciło sens. Widzę twój smutny wzrok, on nie sprawi, że cofnę się. Ja nie patrzę w tył, zamykam drzwi, to już nie mój dom. Wiem, że znajdę swój kąt, ale z dala od twoich rąk. Chyba mam już dość słów bez barw, nic, już czas, już ten strach. Już nie łudzę się, że to mogło trwać.
I nie boli mnie ta głucha cisza. Dziś nie boję się, znowu mogę spać. Ta samotność chyba jest mi bliższa. Chcę uciec stąd, wszystko wokół straciło sens. Widzę twój smutny wzrok, on nie sprawi, że cofnę się. Ja nie patrzę w tył, zamykam drzwi, to już nie mój dom. Wiem, że znajdę swój kąt, ale z dala od twoich rąk. Nie zatrzyma mnie ten błagalny ton, który na pamięć znam. To był tylko sen, dzisiaj czuję, że
Depresja to choroba i jak każda choroba wymaga leczenia i pomocy. Rozmowa, bliskość, terapia to kroki, które pozwalają znowu stanąć na nogi. Każdy z nas ma prawo do wsparcia. Każdy z nas zasługuje na życie w świetle, a nie w cieniu.
Upadam znów, lecz ziemia nie zatrzyma mnie. Choć w sercu burza, wciąż odnajdę w sobie sens. Nie jeden cień próbował zgasić cały blask, lecz wiem, że życie daje więcej, niż mi chciał zabrać strach. Bo w tych ranach rośnie siła, każda łza to nowa chwila. Jeszcze wstanę, nawet gdy już braknie tchu. Jeszcze wstanę, choćbym upadł w środku snu. Nie odbierze nikt mi drogi, którą sam wybiorę. Jeszcze wstanę. Wiem, że mogę. Wiem, że mogę. Nie zatrzyma mnie już żaden głos, co mówi stój, bo moje serce bije głośniej niż ich gniew i ból. Każdy krok to dowód, że przetrwałem własny cień, a każdy dzień przybliża mnie do tego, czego chcę. Bo w tych ranach rośnie siła, Każda łza to nowa chwila. Jeszcze wstanę, nawet gdy już braknie tchu. Jeszcze wstanę, choćbym upadł w środku snu. Nie odbierze nikt mi drogi, którą sam wybiorę. Jeszcze wstanę. Wiem, że mogę. Wiem, że mogę.
Depresja to nie wybór, to nie słabość, to choroba, która dotyka miliony ludzi na całym świecie. Ale z depresją można wygrać. Krok po kroku, rozmowa po rozmowie, gest po geście. Wystarczy ktoś, kto zostanie obok, gdy gaśnie światło. Każdy z nas może być dla kogoś tym światłem. Dlatego pamiętajcie, nie jesteście sami. 10 października, Światowy Dzień Zdrowia Psychicznego, przypomina nam wszystkim, że warto mówić, prosić o pomoc i dbać o siebie nawzajem, bo życie jest warte, by je przeżyć, bo zawsze można wstać, bo każdy z nas zasługuje na szczęście.
W dzisiejszym przedstawieniu wystąpili dla Państwa w roli osoby w kryzysie Agnieszka Dudziuk, jako narrator Danusia Oleksiuk, Cień depresji Marcin Dudziuk, Grupa Wsparcia i Rodzina Kasia Świderska, Łukasz Malenik, Tomek Walczuk, Marta Jaszczuk, Ola Zbieg oraz ja, Ewa Zawicka.
Dziękuję bardzo. Tutaj jeszcze dołączyłbym panią Jannę i panią Gosię, co? Też jak Może niech nas oświeci trochę, co? Chciałbym pogratulować tutaj aktorom. Jestem pod ogromnym wrażeniem. Myślę, że tak jak tutaj publiczność nasza,
W szoku!
jesteśmy naprawdę mega pod wrażeniem waszej gry aktorskiej, tego, co dzisiaj nam zakomunikowaliście. Myślę, że niektórzy się wzruszyli nawet, co?
Tak.
Tak, było bardzo wzruszająco, to był bardzo fajny przekaz, bardzo, bardzo dobry, więc gratuluję, dziękuję aktorom. Dziękuję też pani Asi za przygotowanie, za wsparcie tutaj pani Małgorzaty. Panie miały za zadanie zaakcentować ten dzień, no i zaakcentowały go w swoim stylu, jak to mają w zwyczaju, za co bardzo dziękuję. I tak sobie myślę, nawet podczas tego waszego występu, że powiem wam szczerze, nie możemy tylko trzymać tak zdolnych ludzi w Litewnikach. Uważam, że powinniśmy tutaj zaprosić kogoś, żeby ktoś także wasze występy mógł zobaczyć, a nawet w przyszłości uważam, że powinniście wystąpić gościnnie gdzieś, czy w Gminnym Ośrodku Kultury, czy nawet gdzieś przy szerszym audytorium. Ale myślę, że zaczniemy od gości tutaj. Za chwilę już wejdziemy w ten okres świąteczny, ale może jeszcze przed tym świątecznym czasem te przedstawienie także zechcecie zaprezentować szerszemu audytorium.
Tak.
Tak? Bardzo, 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 bardzo się cieszę.
Rodzice, mamusia na przykład.
Rodzice czy nawet osoby z zewnątrz. Myślę, że tutaj z mediów społecznościowych mogą gdzieś tam niewielki promil dowiedzieć się na temat waszej pracy, natomiast przy takim bezpośrednim uczestnictwie w tak ciekawym i interesującym wydarzeniu to jest zupełnie co innego. Ja chciałbym jeszcze tak krótko się odnieść do tego dnia i do roli w ogóle zdrowia psychicznego, bo myślę, że większość się ze mną zgodzi, że gdy mamy jakieś dolegliwości, boli nas, nie wiem, ząb, jedziemy do dentysty, boli nas noga, brzuch, jedziemy gdzieś tam do lekarza. Natomiast tutaj faktycznie takie dni jak ten też pokazują nam, że oprócz tego zdrowia fizycznego jest także zdrowie psychiczne, o które należy tak samo dbać, jak i o zdrowie fizyczne. Więc ten przekaz, który do nas tutaj skierowaliście i ta rodzina i bliscy, znajomi, tak, są bardzo w tym procesie ważni, żebyśmy się też wszyscy razem wzajemnie wspierali. Więc na koniec, żeby tutaj już nie przedłużać, bo Grażyna nam zaraz zaśnie na tym wózku. Dziękuję wszystkim. Jestem naprawdę pod mega wrażeniem waszego występu, waszego przygotowania, gry aktorskiej, ale także całego spektaklu. Dziękuję wam wszystkim. Dziękuję paniom. Dziękuję bardzo.